Cześć, tu Wiki Miki. Dzisiaj przedstawię Wam siedem seriali, które oglądałam i polecam. Pierwszym serialem jest serial Życie w cuglach. Serial opowiada o Zoe, która przyjechała ze Stanów Zjednoczonych na jedną z wysp brytyjskich, gdzie mieszka jej dziadek. Zoe została tam na wakacje, ponieważ jej rodzice się pokłócili. Na wyspie Zoe zdobyła dwie przyjaciółki i zdobyła zaufanie konia Ravena. Potem z gronem przyjaciół oraz z Ravenem przeżywała wiele ciekawych przygód. Serial liczy trzy sezony i niedługo ma powstać czwarty sezon, ale daty konkretnej nie znam. Kolejny serial to Alexa i Katie. Serial opowiada o dwóch przyjaciółkach, z której jedna jest chora na raka. Tą przyjaciółką jest Alexa. Katie wspiera swoją najlepszą przyjaciółkę jak tylko może i przeżywają dużo ciekawych przygód. Serial liczy trzy sezony. Kolejny serial nosi nazwę Awanturnik. Opowiada on o Nick, której tata siedzi w więzieniu. Ona zaś chce pomóc swojemu tacie, żeby wydostać go z więzienia. Nick trafia do rodziny zastępczej, w której ludzie są źli i kradną. Żeby dziewczynka zdobyła dla nich pieniądze, musi iść do innej rodziny i ich okraść. Gdy trafia do tej rodziny, jej opiekunowie oszukują tą rodzinę, że jest dalszą kuzynką. Rodzina jej uwierzyła, ale niektórzy mają co do niej wątpliwości. Nick jednak przedłuża jak najbardziej te okradanie ich, bo zaczęła ich lubić. Potem oczywiście dzieją się inne historie, tak jak to w serialu. Serial liczy dwa sezony, niestety nie doczekamy się trzeciego, ponieważ Netflix usuwa ten serial. Kolejny serial to seria Niefortunnych Zdarzeń. Serial opowiada o Violetce, Klausie i Słoneczku. Dzieci zostały sierotami z powodu pożaru w ich domu, w którym zginęli ich rodzice. Potem trafiają one do najbliższego krewnego, a tym krewnym jest hrabia Olaf. Jest to dosyć zły człowiek i uważa się za aktora, mimo że im nie jest. Przygarnął dzieci i wyłącznie z powodu ich majątku, który Violetka otrzyma po ukończeniu osiemnastu lat. Violetka ma w tej chwili trzynaście lat, więc trochę jej daleko do osiemnastu. Potem hrabia postanawia poślubić Violetkę, mimo że ona o tym nie wie. Hrabia ma zamiar wyprodukować sztukę, w której ma odbyć się ślub Violetki i jego. Ślub jest i wyłącznie po to, żeby zgarnąć cały majątek, który posiadają dzieci. Serial ma trzy sezony i ostatni sezon odbył się w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Następny serial to Penny z Marsa. Opowiada on o Penny, która jest córką sławnej piosenkarki Bakii. Jej najlepszą przyjaciółką jest Kamila, która wymyśliła, żeby obie dziewczyny poszły na przesłuchanie do szkoły muzycznej, która nazywa się Mars. Obie dziewczyny dostały się, ale nie wiadomo, czy Penny będzie mogła chodzić do tej szkoły, ze względu na to, że nikt nie wie, że jest córką Bakii. Potem oczywiście odbywają się dalsze przygody dziewczyn. Serial liczy trzy sezony i ten trzeci sezon jest właśnie ostatnim sezonem. Kolejny serial nosi nazwę Znajdź mnie w Paryżu.
Serial opowiada o Lenie, która jest z tysiąc dziewięćset piątego roku i kocha balet. Dostała ona zegarek od swojego ukochanego, który przeteleportował ją do dwa tysiące osiemnastego roku. Trafiła ona do szkoły baletowej, w której poznała Ines. I Ines została jej najlepszą przyjaciółką. Lena oczywiście cały czas tańczy i ćwiczy balet. Potem oczywiście są dalsze przygody. O ile mi się zdaje, ten serial liczy dwa sezony. Powstać ma jeszcze trzeci sezon. Ostatnim serialem, o którym dzisiaj wam opowiem, jest serial Riverdale. Ja osobiście kocham ten serial i mogłabym go oglądać codziennie. Jest to kryminał połączony z romansem. Akcja dzieje się w małym miasteczku w Stanach Zjednoczonych, które nosi nazwę Riverdale. W tym serialu najważniejszą rolę pełni czworo przyjaciół. Betty, Veronica, Jughead i Archie. Wszyscy chodzą do high school, czyli tak jak u nas do liceum. W miasteczku dochodzi do wielu zabójstw i różnych innych przestępstw. Oczywiście trwają tam potem dalsze przygody. Serial ma w tej chwili cztery sezony i w produkcji jest piąty sezon. Piąty sezon miał się odbyć tego roku w październiku, ale przez koronawirusa trochę te jego prace się opóźniły i serial ma być dopiero w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Razem z moją przyjaciółką stworzyłyśmy konto na Instagramie, które jest związane właśnie z tym serialem. Jeśli ktoś by chciał je odwiedzić, oto link macie w opisie. I to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!